Oglądajcie największy wyścig w galaktyce. Oban Star Racers. Za chwilę. Tylko w Jetix.
Halo, słyszałyście o Team Galaxy?
Oglądajcie Team Galaxy już wkrótce, tylko w Jetix.
W najpyszniejszych wyborach pomaga Nutella.
Uwaga! Wielka gala Jetix Kids Awards z udziałem Dealer Pilce, Gosi Andrzejewicz, Tokio Hotel, Blok dwadzieścia siedem, Blue Cafe, Virgin i A S pięć. Oglądaj w Polsacie dwudziestego szóstego listopada.
Superman powrócił. W górę, Supermanie! Pokonaj moc kryptonitu! Zdmuchnij z drogi swoich wrogów. Pokaż, na co cię stać. Latający Superman z wyrzutnią. Superman siłacz. I niezwykłe superfigurki. Już w sklepach. Uwolnij supermoc!
Zapnijcie pasy, zaczynamy grę w życie. Czy trafisz na świetną pracę? Małżeństwo? Czy założysz rodzinę? A może wygrasz milion lub wszystko stracisz? Czy zwiedzisz cały świat? Albo po prostu zostaniesz zwycięzcą? Gra w życie. Sprawdź, co przygotował los.
Nowość prosto z ostatniego filmu Poliworld. Poliworld znasz, więc zabaw się. Szalony wiatr rozkręci cię. Fik, mik, ciuch, zmieni roka, graj. Poliworld nasz, tutaj jest naj! Poliworld, zestawy i film sprzedawane oddzielnie. La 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 pali.
Ma, o, a, ma, o, a. Frajda to dla całej stawki. I dziewczyny, i chłopaki uwielbiają takie smaki. Jaką pyszną gumę mam? Ma, o,
Już teraz wyślij nam dwa kody Maoam i wygraj PlayStation dwa, bo wszystko gra z Maoam.
Szczegóły na w w w kropka maoam kropka com i naklejkach promocyjnych. Owocowe, słodkie mniam, pyszne gumy Maoam, Maoam. Od Haribo.
Nowe Lego Exoforce. Zbliża się maszyna złych robotów. Jadowita żmija atakuje potężną fortecę Sentai. Szybko! Zbuduj maszynę bojową! Ruszaj do akcji i odetnij drogę! Zdecyduj, kto zwycięży. Nowe Lego Exoforce.
Już za chwilę w Jetix odlotowe agentki.
Jetix odnalazło zaginioną planetę śmiechu. Od dawna już nie było tu radości i zabawy. I w...
Oglądajcie największy wyścig w galaktyce. Oban Star Racers. Za chwilę tylko w Jetix.
Uwaga! Wielka gala Jetix Kids Awards z udziałem Dealer Pilce, Gosi Andrzejewicz, Tokio Hotel, Blok dwadzieścia siedem, Blue Cafe, Virgin i A S pięć. Oglądaj w Polsacie dwudziestego szóstego listopada. Na program zaprasza producent Piccolo.
Cześć, mamo.
Cześć, kochanie. Co dziś robiłeś w szkole?
Mm, nic. Nic.
Zawsze mówi nic, ale ja i tak wiem, jak dużo robi w szkole. Dlatego daję mu Kinder Delice, pyszny i pożywny baton łączący wartości odżywcze mleka ze smakiem kakao. Kinder Delice, teraz również o smaku kokosowym.
I to niby nic?
Może lepiej kup Stadion Śląski, zanim on wpadnie na ten sam pomysł. Nowe miejsca, nowe pionki, ale przede wszystkim płacisz kartą, nie gotówką. Monopoly tu i teraz banking. Zapomnij o gotówce.
Zagwiżdża już jest Bobby, Bobby.
Gdy zagwiżdżę żółtym gwizdkiem, Bobby zaszczeka. Gdy zagwiżdżę czerwonym, Bobby zamerda ogonkiem.
Gdy zagwiżdżę niebieskim, Bobby zaraz do mnie przyjdzie.
Bobby ma też swoich małych przyjaciół.
Przyjaciele pieska Bobby.
Zabawki z E P. Wielka frajda.
Możesz być kim chcesz, Barbie.
Róż, włóż, wrząs, kreśl co chcesz. Kolor twoja rzecz, twój smak, twój styl, to ty.
Twoje pasemka są super, Barbie. Nowość Barbie. Kolorowe pasemka. Jasne, ciemne, jakie chcesz. Dopasuj do kreacji. To w tobie lubię, Barbie. Barbie i kolorowe pasemka już w sklepach. Wybierz swój kolor. Poznaj księżniczkę Genevieve, bohaterkę nowego filmu Barbie i dwanaście tańczących księżniczek. A ty tańczysz i tańczysz, a z tobą świat. Gwiazdy będą zazdrosne o twój ciepły blask. Suknia księżniczki lśni wirując w tańcu. Zatańczcie razem.
Jesteśmy Winx, jesteśmy Winx.
To zwykłe uczennice, ale
nadchodzi czas, gdy każda z nas rozwija skrzydeł swych magiczny blask.
Czas nabrać sił!
Jesteśmy Winx, jesteśmy Winx, bądź jedną z nas, jesteśmy Winx.
Magiczne wróżki, każda sprzedawana oddzielnie.
Żółwie ninja i najgroźniejsze dinozaury w akcji. Prehistoryczny patrol. Majki na ogromnym triceratopsie i Ralph na potężnym allozaurze walczą ze złem.
Wróg atakuje!
Z połączoną siłą wojowniczych żółwi ninja i dinozaurów nikt nie ma szans.
Pokonany!
Pociągnij specjalną linkę, a twoje żółwie ninja będą mogły jeździć na swoich dinozaurach. Ty też możesz przeżyć swoją wielką przygodę z żółwiami ninja. Weź udział w konkursie, wygraj fantastyczne nagrody. Szczegóły na w w w kropka e p kropka p l. Zabawki z E P. Wielka frajda.
Oglądajcie największy wyścig w galaktyce. Oban Star Racers. Za chwilę tylko w Jetix. Znajdujecie się w kwaterze głównej Filmoteki Jetix. Filmy to nasza specjalność, ale w tym miesiącu potrzebujemy waszych głosów, żeby zdecydować, który film wyświetlić. Faceci w bieli czy Mistrzowie Golfa? Wejdź na stronę Jetix i zagłosuj, a my wyświetlimy zwycięzcę w niedzielę trzeciego grudnia w Jetix.
Cześć, mamo.
Cześć, kochanie. Co dziś robiłeś w szkole?
Mm, nic. Nic.
Zawsze mówi nic, ale ja i tak wiem, jak dużo robi w szkole. Dlatego daję mu Kinder Delice, pyszny i pożywny baton łączący wartości odżywcze mleka ze smakiem kakao. Kinder Delice, teraz również o smaku kokosowym.
I to niby nic?
Hot Wheels! Sam wybierałem moje i zemsty czas. Niech wygra lepszy albo szybszy z nas. Ja tylko bronię się, przegrałeś. <laughs> Spróbuj znów, może czymś zaskoczysz mnie. Tylko nie w głowę, poddaję się. Zemsta węża! Nowy tor z samochodem już w sklepach. Jazda na maksa!
By przyjaciół mieć, nie wystarczy tylko chcieć. Tanner chyba zgłodniał. O tak! O, o, Tanner, zaraz to posprzątam. Wystarczy tylko chcieć.
Masz pięknego psa, Barbie!
Barbie Girl. Nowość Barbie Girl. Poznaj psa Tannera lub kotkę Mikę. Lalki sprzedawane oddzielnie. Poznaj bohaterki filmu Barbie i dwanaście tańczących księżniczek, bliźniaczki i ich trzy siostrzyczki. A wy tańczcie i tańczcie, muzyka gra. Świat zakochał się w tańcu i w was. Szepce wiatr.
Tańczące księżniczki sprzedawane są w zestawach i oddzielnie.
Polit jest odjazdowo! Czas na zimowe szaleństwo! Zima woła, śniegu biel, zimowy hotel. Dalej hop, wybierz sprzęt, pędź na stok, nie bój się! Na jazdę masz dziś chęć, łyżwy bierz, piruet kręć. Do sań, w siną dal, na basenie mamy bal. Zima woła, śniegu biel, zimowy hotel.
No to jazda! Baw się z Polly Pocket. Hotel, zimowe szaleństwo. Zestawy sprzedawane oddzielnie.
La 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 fali.
Spokojnie, to działa. Dezodorant Nivea Deo Fresh dla mężczyzn.
Jesteśmy Winx, jesteśmy Winx.
To zwykłe uczennice, ale...
Nadchodzi czas, gdy każda z nas rozwija skrzydeł swych magiczny blask.
Czas nabrać sił!
Jesteśmy Winx, jesteśmy Winx, bądź jedną z nas, jesteśmy Winx.
Magiczne wróżki, każda sprzedawana oddzielnie.
Oglądajcie największy wyścig w galaktyce. Oban Star Racers. Za chwilę tylko w Jetix. Największe wyzwanie, największa gra w całej galaktyce. Oban Star Racers. Gra komputerowa. Graj na jetix kropka pl ukośnik Oban. Spróbuj zostać najszybszym pilotem Star Racers. Jeżeli zdobędziesz tajne kody, możesz wkroczyć na wyższy poziom i ścigać się z uczestnikami z innych krajów. Czy jesteś gotowy? Nie zwlekaj! Zagraj w naszą grę! Kliknij na jetix kropka pl ukośnik Oban i pędź jak strzała!
Pełnowartościowy posiłek. Sok, mleko i kanapki z nutellą. Orzechy laskowe, mleko, Nutella. Potrzeba tyle energii, aby być dzieckiem.
Podążaj z nami do podwodnego świata Arielki i daj się oczarować. Poznaj księcia Eryka i małych morskich przyjaciół Arielki. Zła Urszula chce ukraść piękny głos Arielki. Patrz, Tryton przybywa w swoim powozie i ratuje Arielkę. Wspaniały świat Arielki ze wszystkimi oryginalnymi postaciami z filmu. Tylko od Simby.
Hejka! Łap nowy fanklub z magicznym pamiętnikiem, a w nim chłopaki spragnieni miłości i ich gorące wyznania. Za chwilę Andrzejki, czas na wróżby. Szczęśliwa rodzinka, marzenie pięknej Fergie. Nowy fanklub z magicznym pamiętnikiem.
Stań do wyścigu o najwyższą stawkę. Duża kasa, szybkie pieniądze i kolekcja laserowych naklejek do wyjęcia z paczek mister Snacky i Star Chips.
Wstawaj, czas sprzątać! Barbie prawdziwy domek.
To prawdziwe dźwięki. I tyle sprzętu.
Tyle jedzenia i jak w domu czujesz się.
To naprawdę śliczny dom Barbie.
To prawdziwy domek Barbie jest. Prawdziwy domek Barbie już w sklepach. Jesteśmy Winx, jesteśmy Winx. To zwykłe uczennice, ale nadchodzi czas, gdy każda z nas rozwija skrzydeł swych magiczny blask. Czas nabrać sił. Jesteśmy Winx, jesteśmy Winx, bądź jedną z nas, jesteśmy Winx. Magiczne wróżki, każda sprzedawana oddzielnie.
Film twórców Gdzie jest Nemo i Toy Story. Auta.
Okej.
Najbardziej odjechany D V D roku.
Jedziemy do tej Kalifornii!
Na stronie w w w kropka jetix kropka p l czeka na Was super konkurs z Waszymi ulubionymi bohaterami. Auta na D V D. Tylko teraz Gdzie jest Nemo, Toy Story, Potwory i spółka i nie ma mocniej. Super zabawa z najlepszymi filmami Disney Pixar na D V D za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Uwaga! Wielka gala Jetix Kids Awards z udziałem Dealer Pilce, Gosi Andrzejewicz, Tokio Hotel, Blok dwadzieścia siedem, Blue Cafe, Virgin i A S pięć. Oglądaj w Polsacie dwudziestego szóstego listopada.
W najpyszniejszych wyborach pomaga Nutella.
Cześć, mamo.
Cześć, kochanie. Co dziś robiłeś w szkole?
Mm, nic. Nic.
Zawsze mówi nic, ale ja i tak wiem, jak dużo robi w szkole. Dlatego daję mu Kinder Delice, pyszny i pożywny baton łączący wartości odżywcze mleka ze smakiem kakao. Kinder Delice, teraz również o smaku kokosowym.
I to niby nic?
Hejka! Łap nowy fanklub z magicznym pamiętnikiem, a w nim chłopaki spragnieni miłości i ich gorące wyznania. Za chwilę Andrzejki, czas na wróżby. Szczęśliwa rodzinka, marzenie pięknej Fergie. Nowy fanklub z magicznym pamiętnikiem.
By przyjaciół mieć, nie wystarczy tylko chcieć. Tanner chyba zgłodniał. O tak! O, o, Tanner, zaraz to posprzątam. Wystarczy tylko chcieć.
Masz pięknego psa, Barbie!
Barbie Girl. Nowość Barbie Girl. Poznaj psa Tannera lub kotkę Mikę. Lalki sprzedawane oddzielnie.
Ciasno tu! Nie ruszaj się! Chyba spadam stąd, co nie?
Inni też.
Mi to w smak!
No to jak? Zagramy.
Spadamy! Kostką rzuć i kolor weź, bo małpki siedzą pośród drzew. Ale uważaj, jeden ruch i spadną wszystkie małpki znów.
Poznaj nową supergrę Spadające małpki.
Ale czad!
Poznaj księżniczkę Genevieve, bohaterkę nowego filmu Barbie i dwanaście tańczących księżniczek. A ty tańczysz i tańczysz, a z tobą świat. Gwiazdy będą zazdrosne o twój ciepły blask. Suknia księżniczki lśni wirując w tańcu. Zatańczcie razem.
Może lepiej kup Stadion Śląski, zanim on wpadnie na ten sam pomysł. Nowe miejsca, nowe pionki, ale przede wszystkim płacisz kartą, nie gotówką. Monopoly tu i teraz banking. Zapomnij o gotówce.
PlayStation dwa zaprasza na nową rodzinną zabawę w dżungli. Zabawa w dżungli nigdy nie jest nudna. Znajdziesz tam niebezpieczeństwo, napięcie i mnóstwo śmiechu. Używaj bazerów Buzz. To szybka, szalona, rodzinna zabawa. Wszyscy to robią. Nawet mama i tata. A na stronie w w w kropka jetix kropka p l czeka na ciebie konkurs i mnóstwo nagród prosto z dżungli. Zabawa w dżungli na PlayStation dwa.
Oglądajcie największy wyścig w galaktyce. Oban Star Racers. Za chwilę tylko w Jetix. Dwa razy więcej zabawy. Podwójne odcinki ulubionego serialu. Król Szamanów. Od poniedziałku do piątku o dziewiętnastej pięćdziesiąt. Tylko w Jetix Max.
Cześć, mamo.
Cześć, kochanie. Co dziś robiłeś w szkole?
Mm, nic.
Nic.
Zawsze mówi nic, ale ja i tak wiem, jak dużo robi w szkole. Dlatego daję mu Kinder Delice, pyszny i pożywny baton łączący wartości odżywcze mleka ze smakiem kakao. Kinder Delice, teraz również o smaku kokosowym.
I to niby nic?
Hot Wheels! Co wybierałem mojej zemsty czas. Niech wygra lepszy albo szybszy z nas. Ja tylko bronię się, przegrałeś. <laughs> Spróbuj znów, może czymś zaskoczysz mnie. Tylko nie w głowę, poddaję się. Zemsta węża! Nowy tor z samochodem już w sklepach. Jazda na maksa!
By przyjaciół mieć, nie wystarczy tylko chcieć. Tanner chyba zgłodniał. O tak! O, o, Tanner, zaraz to posprzątam. Wystarczy tylko chcieć.
Masz pięknego psa, Barbie!
Barbie Girl. Nowość Barbie Girl. Poznaj psa Tannera lub kotkę Mikę. Lalki sprzedawane oddzielnie.
Mniam.
Odkryłem super gwiazdki!
Mniam. Te gwiazdki to starczoki.
Pieguski Starczoki to ciasteczka z pysznym mlecznym nadzieniem, oblane białą lub mleczną czekoladą. Teraz w opakowaniach promocyjnych na pięć szkolnych dni, a sobota gratis.
Mleczne mniam na sześć dni mam!
Barbie chce, by konik jej miał swój styl, błyszczał się, ale linia rzęs. Grzywę już zmienił, nowy styl w kilka chwil. Piękny Downy, Downy, niech diamenty zdobią cię. Ty możesz być kim chcesz, więc bawmy się tak jak chcesz. Nowość Barbie, głowa konia do stylizacji czeka na pomysły.
Atak piranii! S O S! Piranie atakują! Wejdź do gry, rzuć kostką i ruszaj, ale uważaj!
Piranie atakują!
Bo możesz zginąć!
O nie, zaraz mnie zjedzą!
Na kogo wypadnie, na tego haps! Płyń w górę i wygraj!
Tak!
S O S! Piranie atakują! Nie daj się zjeść!
Możesz być kim chcesz, Barbie. Róż, włóż, brząs, każdy co chce!
Kolor twoja rzecz!
Twój smak, to ty!
twój styl,
Twoje pasemka są super, Barbie. Nowość Barbie. Kolorowe pasemka. Jasne, ciemne, jakie chcesz. Dopasuj do kreacji. To w tobie lubię, Barbie. Barbie i kolorowe pasemka już w sklepach. Wybierz swój kolor.
Może lepiej kup Stadion Śląski, zanim on wpadnie na ten sam pomysł. Nowe miejsca, nowe piątki, ale przede wszystkim płacisz kartą, nie gotówką. Monopoly tu i teraz banking. Zapomnij o gotówce.
Za chwilę na Jetix Monster Warriors. Oglądajcie największy wyścig w galaktyce. Oban Star Racers. Za chwilę tylko w Jetix.
Gdy strumyk płynie zwolna, rozsiewa zioła maj. Gdy strumyk płynie zwolna.
O, Piccolo! Piccolo! Jedyne naprawdę cool!
Czujesz, że twoim włosom brakuje objętości? Nowość Nivea. Szampon zwiększona objętość. Dzięki zaawansowanej technologii naturalna siła juki i peonii unosi włosy już u nasady. Pianka do układania dodaje włosom jeszcze więcej objętości. Długotrwały efekt bez obciążania włosów. Przekonaj się sama. Nowa linia Nivea zwiększona objętość. Więcej objętości na dłużej.
Młody chłopak dokonał odkrycia, które zmieni bieg historii raz na zawsze.
Ty jesteś następcą smoczych jeźdźców.
Bohater został wybrany i rozpoczyna się wielka przygoda. Eragon tylko w kinach.
A teraz odczytam testament zmarłego. Cały swój majątek pozostawiam w spadku ym, pannie Jacqueline Monique Pospisil.
O, o. Red Bull doda ci skrzydeł.
W święta Jetix zabierze was do świata filmów dla całej rodziny. Do magicznej krainy, gdzie marzenia stają się rzeczywistością, spełniają się wszystkie życzenia i możliwe są nawet cuda. Rozrywka na dużym ekranie w zaciszu domowego ogniska. Razem z Jetix będziecie miło spędzać czas. Kami, przegrana oznacza zagładę ludzkości. Nadzieje Ziemi spoczywają na barkach piętnastoletniej dziewczyny, asa lotnictwa. To największe wyzwanie, jakie kiedykolwiek stanęło przed galaktyką. Raz na dziesięć tysięcy lat. Wyścig po największą nagrodę. Oban Star Racers w sobotę i niedzielę o siedemnastej dziesięć i dziewiętnastej dwadzieścia pięć w Jetix. Z nami będziecie się śmiać jak nigdy dotąd. Czas na komedię w Jetix.